Hej, siemka, tutaj Szybek i witam was w przeglądzie snapshotka piętnaście W czterdzieści cztery B. Wczoraj wyszła wersja A. Dzisiaj już mamy kolejną, co jest nie lada zaskoczeniem, co jeszcze jest fajne, e, mamy więcej zmian. Nie są to zwykłe bugfixy, tylko mamy naprawdę sporo dodatków, które wam teraz szybko omówię i jedną rzecz, której nie omówiłem ostatnio. No, jak wspominałem, nie tylko, nie tylko koksami żyję, tak, także nie pamiętam jej efektów. No i dobra, to już od razu powiem. Um, nie można już ich craftować, tak, w końcu zdecydowali się, że nie będzie można ich robić. E, pokażę wam. Jeżeli chcemy zrobić ten mniejsze jabłuszko, nie koksa, tylko, tylko te mniejsze jabłuszko, nie ma sprawy, zrobimy ze sztabek. E, natomiast jeśli chodzi już o ten Notch Apple, niektórzy tak to nazywają, e, lub po prostu koks, no już niestety tej receptury nie ma, nie da się na chwilę obecną e, tego już zrobić. No ale dobrze, to było to co ostatnio. E, przejdźmy już do obecnych e, zmian oraz dodatków. Po pierwsze, e, jeśli chodzi o nasz End Crystal, który dodano ostatnio, mamy teraz inną sekwencję układania tych bloków, aby przywołać smoka. Za chwilę to pokażę. Oraz recepturę. Tak, także to właśnie było ważne. Recepturę, także już nie będzie trzeba ganiać za tamtymi szkieletami. Po pierwsze tak, musi być tych bloków siedem, czyli mamy tak, układa, układane tak tutaj po, po dwa na stronie, z lewej, z prawej, tam jeszcze z przodu, no i siódmy bloczek w miejscu tym. W tym momencie zaczyna się nam cały ten proces, o właśnie, um, odnawiania tych wszystkich źródeł życia tego smoka. Co ciekawe, jeszcze są takie właśnie super, super efekty, że z każdej wieży nasze, z każdej tej wieży po, do środka, do, do centrum dostarcza się właśnie ta, nie wiem jakby to nazwać, energia i za chwilę zrespi się tutaj e, smok. Niestety są straszne bugi z tym e, i nie zawsze, nie zawsze widać te światła z samego epicentrum, także to niestety będą musieli jeszcze na tym e, popracować. No i co? No i smok sobie już lata, tak? To, to w sumie cała ta wielka zmiana. Wygląda to troszeczkę lepiej, w sumie tak, to, to trzeba przyznać. Natomiast no niestety troszeczkę nam się to buguje, ale to już zależy od hitboxów w Minecrafcie, no i tego jeszcze nam niestety nie zmienili. Na dowód tego, że już się nam nie pojawią te mm, kryształy z tych właśnie szkieletowych koników, to mogę jednego tutaj właśnie mm, ubić. Niestety już tak nie ma. Jeśli chodzi o same szkielety, sprawa wygląda identycznie. Ok.
Nic nie wypadło, jak widzicie. No i jeśli chodzi teraz o recepturę. Musimy zużyć troszeczkę szkła. Mm. Eye of Ender, zawsze nazwę zapominam, także musiałem teraz się wesprzeć. Oraz łzę Ghasta. Co fajne, jeszcze można w końcu skraftować Ender Rody. Nie są, nie są drogie, wystarczy tam skorzystać zaledwie dwóch materiałów, z pałeczki od Blaze'a oraz tego Chorus Fruita, który, który też w sumie niedawno dołączył do Minecrafta. Mamy teraz również całkiem fajną rzecz, której nie było wcześniej, dwudziestoprocentową redukcję damage'u, jeżeli spadamy na bloczek siana. Wystarczy jeden, to się nie multiplikuje z tego przynajmniej co się dowiedziałem, więc jak damy dwa bloki siana jeden na drugi, ta redukcja nie będzie na czterdzieści procent ani więcej niż te dwadzieścia, po prostu będzie dwadzieścia, bo upadliśmy na ten, a nie inny blok. Mamy też jedną fajną rzecz, która się zwie Potion of Luck. Niestety nie ma jeszcze receptury do Potion of Luck. Tak samo z tego co zauważyłem, nie potraf-, nie można zrobić jeszcze Potion of Bad Luck, ale ten efekt również występuje. Z tego co sobie zanotowałem, ten efekt ma wpływ, tak, zerkam na notatki, więc troszeczkę ekranu nie będę ruszał, na otwieranie skrzynek, na zawartość po prostu rzeczy, które znajdziemy. Chodzi o te skrzynki z lootem, które znajdziemy na przykład w dungeonach, minecartów. Dotyczy to również łowienia ryb, no i nie tylko, bo czasami itemki też się nam trafiają. No oraz drop z mobów, które zabijemy. To warto zaznaczyć, tak, chodzi o moby zabite przez nas. No i dobrze, ostatnia rzecz jest jeszcze taka fajna. No właśnie, jeżeli rzucimy sobie potkę obszarową, tak, i strzelimy strzałą do środka, w sam środek, no strzelmy może kilka, bo może się zdarzyć, że nie trafi w środek. Mm, strzelmy sobie tak, o. Dobrze, chyba wystarczy. I teraz zbierzmy sobie te strzały. No, tylko jedną trafiłem, jak widać, w epicentrum, no co prawda szkoda. Um, albo może to przez Creative tak się stało. E, mamy Arrow of Luck. Jeżeli rzucimy inną potką, na przykład na regenerację i też postrzelamy sobie troszeczkę strzałami w te centrum, możemy też to zrobić w jakiś tam szybszy sposób. Ok, pozbierajmy. Hmm, ja akurat nie pozbierałem, może bym musiał zmienić, zmienić sobie game mode. Ok, game mode już zmieniony, pełno wściekłych enderów.
Enderów, Endermanów mamy nad sobą i nie tylko, takie małe efekty z dreszczykiem, w końcu Halloween blisko. No i cóż, postrzelajmy sobie teraz strzałami do środka, tak, z tego co widzę, tak, po pierwsze smok będzie mnie bił, bo jest nade mną, a po drugie efekt powinien znacznie szybciej się kurczyć, gdy strzelam do środka, gdyż zebrane przeze mnie strzały e, będą miały na sobie instant health. I co ciekawe, dotyczy to każdej, mm, każdej właśnie potki, do której strzelimy sobie. Kurczę, ale tu bałagan. E, do której każdej, do, w każdą potkę, którą strzelimy, tak? W każdy efekt zamienia to nam strzałę mm, na właśnie taką specjalną. Przy czym myślę, że dobrze by było e, używać jakiejś maszynki, która by strzelała tymi strzałami, gdyż rzucanie po prostu tak strzałami z ekwipunku nie działa. Efekt nie, nas, nie narzuci się na te strzały. E, no i to w sumie, w sumie chyba tyle, co mogę wam powiedzieć. O, widzę, że Ender Dragon zajął się tutaj e, nam recepturami, nie spodobały mu się one. Ale co mogę jeszcze zrobić? To wam pokazać jedną fajną rzecz. Jeśli chodzi o kraftowanie, o właśnie, endrodów dostajemy cztery za taką oto recepturę. I to, moi drodzy, już będzie wszystko w tym snapshocie. Troszeczkę chaotycznie, ale bardzo szybko chciałem wam go przedstawić, gdyż myślę, że już chyba troszeczkę i tak się spóźnię. Zatem, jeżeli informacje były dobrze przedstawione, jeszcze raz was proszę o em, docenienie tego w jakiś sposób, a jeżeli było źle, to powiedzcie, co było źle i następnym razem, gdy będę się tak śpieszył, przynajmniej to poprawię. Także z mojej strony to już wszystko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i cześć.